You know I can take you straight to heaven if you let me. You know I can make your body levitate if you let me. You know that I can make your body levitate, levitate.
Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Revelations The Lost Archive DLC.
Where's our teammate Seth?
Po polsku oczywiście Zaginione Archiwum.
Italy, Abstergo's research facility. I want to know what they're after with the Animus device. The third teammate has been kept outside the Assassin Order, waiting to be called upon.
Oho. No tak, no tak, no tak, no. O Jezus.
Lucy Stillman.
She's been trained to infiltrate Abstergo. Since the age of 17, the girl has lived outside our ranks. All her ties to the Assassins have been erased.
Lucy Stillman. I know you're out there.
D-Day is February 1, 2011.
Jezus.
You will be caught by their Lineage Discovery and Acquisition Department. They will bring you in as a test subject. Now, Lucy will get you direct access to the Animus at night. And once you have enough information, she'll get you out.
O. Czy ja słyszę? O, fragment. Okej, dobra. O Jezu. Dobra.
Welcome to the Animus, Subject 16.
O kurde. No i mamy miejscówkę z pierwszej części gry. Wow. Tego bym się nie spodziewał. No i trzeba spaść na dół. Z tego co widzę. To zejdźmy. Wkrocz do Animusa, zdobyto trofeum. Większość trofeów to chyba jest z tego zaginionego archiwum i one są naprawdę proste.
Picture the pages of history, Mr. Kaczmarek. They are tattered, blackened, almost illegible. Useless to all but dreamers. Misunderstood and misused by politicians. But what if there was a way to restore history's luster? Truly know its lessons?
Dobra.
The Animus gives us such a chance.
What are you really looking for? Last time I checked, Abstergo didn't have a history division.
Very astute, Mr. Kaczmarek. But we do own an entertainment studio. Perhaps a period drama is in production. Contemplate that while you finish your next session.
No trochę huge, że tak powiem. No ale to była. Chodźmy tędy może. O! O! No! Proszę bardzo. Dobra. Mamy już ogólnie połowę tych fragmentów deszyfrujących. Ło, a co ja mam tutaj zrobić? A dobra, już wiem. Au. Zajebałem głową. XD.
What the fuck? Ej, żeby tego nie dotknęło. Wow, prawie że wyliczone można powiedzieć. OMG. Dobra. Okej, okej. Chuj mi w dupę, wiemy to. Igh. No, przestań mi tak wydziwiać! Desmond. Znaczy obiekcie 16, kurwa. Pierdolę. Desmond, tak, Desmond, no. Dobra.
Can I have a rest?
Keep working and I will consider it.
You're a good liar, Vidic.
Get him back in there, Miss Stillman.
Czy on powiedział Mr. Stillman? Będę musiał sobie chyba cofnąć. Ledwo co.
Ała? A ja mogę zapytać, czemu to nie zaklinowało? O, teraz zaklinowało. Nie. O, jakie to będzie męczące. O, ja cię pierdykam. O! Dobra. Ej, słyszę... O, skarbuś. Siup. Dobra, fajen. Fajen, fajen. Może chodźmy tutaj teraz. No to już może być troszeczkę cięższe, że tak powiem. Ale nie do końca. Idzie, bo to jakoś znieść. O Jezus, jak to idzie w ogóle? To ma prawo bytu? Nie mogę. Po prostu no nie mogę. Jak ja to muszę zrobić, żeby nie dostać? Po prostu nie dostać. No i znowu nie mogę przejść! Co jest z tą grą nie tak? Ja po prostu nie wierzę w tą grę. Kto to kurwa wymyślił? No tak, tak, no. Pewnie, pewnie, no. Nie krępujcie się. Wszystko jest dobrze przecież, nie?
Kurwa, nareszcie. No tak, jeszcze pchajcie mnie w dół najlepiej, nie? Żeby już w ogóle mnie dobić. Psychicznie. Boże, gdzie ja mam iść? O Jesus. Co to jest w ogóle za dźwięk? Słyszycie to?
There is an old tale passed down through the ages that the Apple of Eden was not flesh at all, but solid like marble or bronze. They say incredible powers will be granted to the man who holds it. Truthfully, I believe such lies to be little more than blasphemy.
If he sees the apple, let me know immediately.
O! A tu jest! Skubaństwo. Dobra, i niby jeszcze list nam został, tak? Tak, jeszcze list. Ale wydaje mi się, że to będzie rzecz fabularna, więc raczej nam nigdzie nie uciecze.
Have you heard of the Assassino?
Si, Ezio Auditore. Find out about this Ezio Auditore. I want his records on my desk by the end of the week.
What apple are you looking for, Vidic?
You really want me to answer that question, Mr. Kaczmarek? If I did, you couldn't reasonably expect to be released at the end of this experiment.
Which river do you throw the bodies?
Is that fear I hear in your voice, Subject 16? It should be. His readings aren't normal, Miss Stillman.
Are you there, Clay? Remember, stick to the mission.
What's gonna happen to me?
Don't worry. Lucy will get you out. We're a team.
Lucy?
Dobra. O! Mamy list, fajnie. List Lucy do Claya. Dziękuję za miłe słowa. Praca idzie zgodnie z planem. Vidic jest zajęty rozmowami z zarządem, a ja w tym czasie eksperymentuję z obiektem 15. Podczas ćwiczeń skoncentruj się na uzyskaniu dostępu do programu źródłowego Animusa. Sam już przeglądam archiwa. Nie stresuj się, póki tu jesteś, będę cię chronić, obiecuję. Lucy.
Ability deactivated.
O! Wspomnienie piąte. Efekt krwawienia. Dobra, ile tu mamy w ogóle tych wszystkich rzeczy? Czy to nie będzie czasami też ostatnie wspomnienie? Uuu. Może być. Dobra, wiecie co? Ja chyba zrobię ten rozdział, bo wydaje mi się, że będzie on na swój sposób prosty. Dobra. No to lecimy, no. Może to już jest ostatni nawet.
Eve, what is this device?
Touch, Adam, and you will know.
With William and Rebecca, I've been doing some amazing work. This is much, much better than my job at the accelerator. I'm happier, Dad.
You know, I didn't get my check from you this month.
Are you listening to me?
Do these losers even pay, or is this free labor?
Money isn't everything.
You have to support this family, Clay.
Did you demand money from Mom, too? Is that why she left?
Uuu, ostre słowa poleciały do ojca Claya. Dupsko. Okej. O! I mamy list. Fajnie. Może to już nawet będzie koniec. Chociaż wątpię w to. O Jezu. E-mail od matki Claya. Przeczytajmy to sobie. Od Harold Kaczmarek. Kochany Clayu, tu twoja matka. Słyszałam, że dobrze ci idzie w pracy. Wszyscy są pod dużym wrażeniem. Zawsze wiedziałam, że zostaniesz kimś ważnym. Nie bardzo masz za czym tęsknić. Dziś rano padał deszcz. Musiałem szybko pozamykać okna na górze, bo zalałoby całą sypialnię. Twój ojciec prawie już skończył remont. Mamy teraz masę szafek na zastawę. Kolacja będzie prawdziwym przyjęciem. Na pewno zastanawiasz się, czemu piszę do ciebie ni stąd, ni zowąd i marudzę o deszczu i o kolacji. Tak naprawdę to niełatwo mi o tym mówić. Zanim usiadłam do pisania, musiałam wspomóc się rumem z kolą. Chodzi o ciebie i Harolda. Zawsze go lubiłeś. Ja także, ale w przeciwieństwie do ciebie nie umiem mu wybaczyć.
Już nigdy nie wychodzimy. Mam się nim tylko zajmować, a on nie pozwala sobie pomóc. Nie na tym miało polegać moje życie. Na wychowywaniu was obu. Dwóch małych chłopców. Przykro mi to pisać, ale taka właśnie jest prawda. Ty zawsze dobrze sobie radziłeś opieką nad swoim ojcem. Wybacz mi, Clay, ale nie wytrzymam tego, jeśli dłużej tu zostanę. Jeśli przeczytasz tę wiadomość, będę już daleko. Pamiętaj, że wciąż cię kocham. Mama. Ja pierdzielę, matka Claya się zabiła. No nieciekawie. To wszystko poszło o ojca. Tak. Chodziło o to też, żeby się spierdolić na głupi ryj, co nie Clay? Kup se Clay, ha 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 ha. Clay Kaczmarek. Siup. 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 O cholera jasna. O matko kochana. Uff, dobra.
I can see what has been, what will be.
Then what you must do is clear. Help Desmond Miles.
No. Not me. I refuse.
Thousands of years this message waited. Soon its promise shall be fulfilled. Go forth, with eyes open to all but the truth.
Mogłem skończyć. Jednak to nie jest chyba takie krótkie, jak sobie to wyobrażałem w swoim małym móżdżku. Ajajaj. No chodź tu. Dobry pies.
Dobra, schodzimy na dół. Nie ma co czekać. Dobra, super. Hops, hops, hops. Stwórca, zdobyto trofeum. Wspomnienie szóste. Prawda. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Assassin's Creed Revelations The Lost Archive DLC.